Sportowa i życiowa droga Jerzego Pawłowskiego biegła różnymi torami. W sporcie Paweł, jak go nazywali przyjaciele, kochał światła rampy, lubił błyszczeć, brylować, co powiodło go do tytułu najlepszego szablisty wszechczasów, a dosłownie krok dzielił go od tytułu króla w historii światowej szermierki, którym do dziś pozostaje Włoch Eduardo Mangiarotti. Nie udało się, bo sportowa kariera Pawłowskiego została przerwana nagle, podobnie jak życiowa wolność. Pawłowski był szablistą genialnym. Pierwsze medale olimpijskie zdobył w Melbourne w pięćdziesiątym szóstym roku. Były to srebrne, zarówno indywidualnie, jak i w drużynie. Debiutował wcześniej cztery lata w Helsinkach, mając dwadzieścia lat, kończył w siedemdziesiątym drugim roku w Monachium, dwa razy starszy. Złoty medal olimpijski zdobył w sześćdziesiątym ósmym roku w Meksyku, mając trzydzieści sześć lat. W finałowej walce barażowej pokonał Rosjanina Marka Rakitę pięć do czterech. Jerzy Kulej to sława polskiego boksu i jedna z najbarwniejszych postaci ze słynnej grupy cudownych dzieci Feliksa Stamma. Jako nastolatek debiutował w reprezentacji Polski, potem szybko zdobył tytuł mistrza Europy w Moskwie, zaś na Igrzyskach Olimpijskich w sześćdziesiątym czwartym roku w Tokio był już jednym z faworytów. Przed Igrzyskami Olimpijskimi w Meksyku Jerzy Kulej był już królem nokautu. Turniej przedolimpijski Polak przeszedł jak burza, przewracając na meksykańskim ringu między innymi bombardiera z Kuby Betancourta, czym skończył jego karierę. Niewiele brakowało, by sam znalazł się w podobnej sytuacji. Pięć miesięcy przed igrzyskami miał wypadek drogowy. Pokiereszowana twarz, następnie niepokój i napięcie wywołane niepewnością powodują dalsze życiowe komplikacje. Kariera Kuleja jest na zakręcie. Start w Igrzyskach Olimpijskich to wyjazd po medal, ale także odkupienie win. Finałowa walka z Kubańczykiem Rocky Feirosem to było katarzis. Jurek wygrał z sobą, rywalem i wrócił w wielkim stylu na scenę publicznego życia w kraju.
Za chwilę po raz piąty jeszcze Polska nie zginęła na olimpijskiej arenie w Meksyku.
Parokrotnie będziemy opowiadać podczas prezentowania złotych momentów polskiego sportu o Irenie Kirschenstein-Szewińskiej. Trudno opisać szesnaście lat kariery, siedem medali Igrzysk Olimpijskich, medale Mistrzostw Europy, rekordy świata w tych krótkich wspomnieniach. Pierwsze olimpijskie złoto w starcie indywidualnym Irena zdobywa w Meksyku w sześćdziesiątym ósmym roku. Na poprzednich igrzyskach w Tokio miała już trzy medale. Wygrana na stadionie Azteków ma dodatkową pieczęć. Rekord świata na dwieście metrów dwadzieścia dwa pięćdziesiąt osiem.